Dzień dobry. A co tu się będzie dzisiaj działo? A nic specjalnego. Trochę będzie gadania, trochę pokazywania, może mniej, ale będzie trochę gadania i jeszcze trochę gadania. No ale tak trochę bardziej do brzegu. Porobiłem sadzonek katalpy, paulowni. Tu coś ucieka z doniczki. No właśnie, bambus ucieka. Bambusy strasznie się rozprzestrzeniają. Tego się spodziewałem w zasadzie, ale zobaczcie, jaki korzeń, jaki pęd długi. Z takiego malutkiego bambusika. Praktycznie wszystkie sadzonki teraz robiłem w ziemi. Był posadzony taki gałązka, no patyczek taki ucięty. Zostawiłem kilka mniejszych liści na górze, w ziemię, potem podlewać i no, żeby to nie stało na słońcu, a w takim miejscu przycienionym. I to jest dobry sposób, żeby rozmnożyć roślinki. Czyli innymi słowy rozmnażanie wegetatywne. Tutaj też mam sadzonkę, która była w słoiku z wodą, w domu stała. Też w cieniu, znaczy w takim miejscu, gdzie było mało słońca. O. Tutaj korzonek wyszedł taki całkiem imponujący nawet. I teraz bardzo ważna rzecz, delikatnie to trzeba zasypać ziemią. Te korzonki są bardzo delikatne na początku. Utrzymuję roślinkę w powietrzu, nie mogę jej położyć na dnie doniczki, zasypać ziemią, bo na samym dnie no, te korzenie będą dotykać plastiku doniczki, no nie? To niedobrze, tak nie może być. I teraz trochę tu z góry dołożymy ziemi. To jest ziemia kwiatowa kupowana jakaś tam w sklepie, plus kompost, tak pół na pół. Także zobaczymy, jak to w tym się przyjmie. Myślę, że to będzie dobre rozwiązanie. Ziemia kwiatowa ma tą wadę, może no nie każda, bo jest, tak jest każda inna, ale często jest tak, że ona bardzo szybko wysycha. Jak ją przesuszymy, ona nie chce wody przyjmować potem. A mi się zdarza zapomnieć trochę gdzieś tu podlać, tam podlać, o tu jakiś mały korzonek ten jest taki. No ale to się przyjmie też. Spróbujemy, no to są sadzonki. Jak wyjdzie, to wyjdzie, jak nie wyjdzie, to nie wyjdzie. Różne sposoby próbowałem i jednak najlepiej mi to wychodzi, jak się robi taką sadzonkę jednak w ziemi. W cieniu często się podlewa i to jakoś tak procentowo, tak najczęściej to wychodzi. Póki co chyba na razie najlepszy sposób. No te korzonki tu są malutkie takie, ale to powinno się przyjąć. Widać, widać. No jest kilka takich białych kikutków. Po posadzeniu na początku trzeba będzie no, szczególnie zadbać o wilgotność ziemi. Roślinka powinna dać radę. Tutaj zaraz przymierzymy.
I to bardzo delikatnie, bo taki korzonek ruszymy palcem i znając życie to odpadnie, no nie? Także tu delikatniutko. To, że ta sadzonka wygląda jak wygląda, jest taka przegięta na bok czy coś, to nie ma co się przejmować. Roślinka tak nie urośnie, choćbyśmy chcieli. Chyba że ją przywiążemy sznurkiem w takiej pozycji. Robienie takich sadzonek, żeby potem gdzieś je posadzić, czy nie wiem, ewentualnie komuś oddać, daje dużą frajdę. Przynajmniej nie wiem, jak wy macie, ja tak mam. Jak się coś przyjmie, rośnie, jak się, że tak powiem, stworzy taką roślinkę od samego początku i się pielęgnuje i widzimy, jak rośnie, trzeba ją tam podlewać, a to nawóz, a coś. Jakoś tak cieszy człowieka. Ja czasami wychodzę wieczorem, czy gdzieś tam jakiś tam luźniejszy dzień, robię taki obchód. Wszystkie drzewka, które posadziłem, podchodzę do każdego z drzewka i po prostu widzę, jak urosło. To no nie zdarza mi się codziennie taka akcja, bo to nie miałoby sensu, ale tak raz na kilka dni, czy raz na tydzień, raz na 2 tygodnie. Jaki korzeń, nie mogę. Chyba trzeba go uciąć. No i bambusa jednak posadzę docelowo. Docelowo to on pójdzie do kastry. Do kastry, tylko kastra będzie miała, nie wiem, może z jedną dziurkę na dole, żeby nadmiar wody ewentualnie uciekł, ale żeby taki korzeń nie mógł w bok pójść. To będzie taki pojemniczek tymczasowy, także tutaj proszę na mnie nie krzyczeć. Ale dobra, to potem, co tu najpierw? O, tu mam jeszcze dużo skarbów takich fajnych, sadzonek. No i to tak delikatnie trzeba to teraz wyciągnąć tą sadzonkę, bo jak ją po prostu złapię za łodygę i wyciągnę do góry, bez zmiękczenia tej ziemi tam wokół tego korzonka, jeżeli tam korzonek powstał, no to ten korzonek po prostu nie przeżyje tego. O, tu jest, o. To już taki całkiem fajny. Ta sadzonka się przyjmie. Także mamy tutaj kolejną katalpę. Fu, jaką katalpę? Paulownię, to jest paulownia akurat. Katalpy będą za chwileczkę tam. Też fajnie udało się zrobić kilka sadzonek. Mamy taką bardzo wczesną jesień. Niedługo przymrozki. To niedobrze. Ale może przetrwają, zobaczymy. Trzeba będzie doniczki jakoś zabezpieczyć, trochę przysypać ziemią, żeby no tak nie bezpośrednio na mrozie stało to.
Tylko tutaj u mnie jest tak, że jak zapowiadają tak 4 stopnie, to znaczy, że u mnie będzie koło zera. To jest tak przeważnie koło 4, nawet 5 stopni niżej niż to, co zapowiadają. Jak pojadę gdzieś kilka kilometrów od mojej miejscowości, gdzieś w inne strony, to już jest zupełnie inaczej, już jest w miarę normalnie. U mnie jest po prostu taki mikroklimat chłodny, że no, przymrozki czy coś, to tu tak, no. Jak się klimat ochłodzi, to zimę będę miał przez 9 miesięcy w roku. Kolejna sadzonka. Do wiosny na pewno coś odpadnie, bo troszeczkę późno zacząłem je robić. Jakby tak jeszcze ze 2-3 tygodnie wcześniej, to na pewno te szanse roślinki miałyby dużo większą. Ale zobaczymy. Kto nie próbuje, ten nie będzie miał. Tylko na końcu, jak już będzie wszystko skończone, to ważna rzecz, że wszystko trzeba podlać. To nic, że ta moja ziemia jest już wilgotna, mokra czy coś. Chodzi o to, że jak zalejemy to wodą, sporą ilością wody, to wolne przestrzenie pomiędzy, no, tymi, to w tej ziemi, pomiędzy tam grudkami ziemi, one zostaną jakby wypełnione ziemią. Nie będzie tam powietrza, czyli poprawi się ta podsiąkalność ziemi, higroskopijność. Nie wiem, czy dobrze to określam. Chodzi o to, że damy większe szanse roślince napić się wody po prostu. O, tutaj jaki okaz. Jakie korzenie ładne. To się przyjmie na bank. O, zobaczcie. A tutaj mamy właśnie ten bambus drobnolistny. To jest bardzo malusieńka sadzonka, bo one rosną bardzo duże tak naprawdę, ale to jest taka sadzoneczka i zobaczcie, taka sadzoneczka, jaki pęd wyszedł tutaj już, no nie? No, także on na razie pójdzie sobie, spróbuje pęd tutaj do wiadra wrzucić. Może urośnie. Urośnie, to rośnie jak chwast. Tylko na zimę trzeba gdzieś Przed mrozem ochronić, jakoś skitrać. Dobra, na razie do wiadra, potem go zasypię. Gdzieś skitrać, a na przyszły rok, no to nic, to już musi być kastra, bo to będzie uciekać. To jest roślina inwazyjna, także tutaj nie ma żartów z tym. Z kastry też potrafi się wydostać, uwaga. O, a tutaj ja tu wrzuciłem, o, wiciokrzew. No dobra, tu nie widać, ale to powinno przeżyć, bo tutaj jest takie małe pąki są. O, no słabo będzie widać. Uwierzcie mi na słowo, tu są takie malutkie pąki, także ta gałązka przeżyje. A to, a tu już puściło takie ładne korzonki. No i pójdzie to do ziemi, do piachu. Do ziemi pójdzie któregoś dnia. Też w jakieś takie miejsce, żeby nie przemarzło. Oj, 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 zaraz tu coś nabroję. Dobra, tam korzonki, żeby do wody. O, tu jest wiciokrzew, ale nie pamiętam odmiany dokładnie, co to było. Czy to nie było Henry'ego? Czy jakoś tak? No, nie udało mi się wcześniej rozmnożyć, dopiero jak jesień przyszła, z jesiennych gałązek jakoś tak chyba to łatwiej jakoś tu przyszło, tak, no. No i dobra, cieszy to. To pójdzie chyba do szklarni, to jest roślinka zimozielona, no i będzie bardzo fajnie, jak w szklarni będzie zimą zielono. O ile nie zaszkodzą jej warunki w szklarni, bo w zimę potrafi być ciepło, jak słoneczko zaświeci, a nie będzie wiatru, no to w szklarni będzie ciepło. Nie wiem, czy roślinka nie zwariuje. No zobaczymy. No i tak w zasadzie to byłoby na tyle w tym odcinku. Lecę się, zabieram za roboty, za tą szklarnię, trzeba tam pokończyć. Może wtedy będą częściej powstawać jakieś filmiki w szklarni, bo tam jest już tak całkiem przyjemnie. Już nie wieje aż tak mocno wiatr, już tych okien tam kilka jest. No przez te szybki też jakoś tak lepiej słońce grzeje. No ale to wiadomo, no jest jeszcze otwarta. Jak się zamknie, to będzie zupełnie inaczej. No i tam będą jakieś eksperymenty. Będę próbował z rzodkiewką, z jakimiś sałatami. No będę próbował. Żadna rewelacja, ale chodzi o to, żeby to spróbować, czy wyrośnie w zimę. Albo późną jesienią, albo powiedzmy bardzo wczesną wiosną, bo sałatę no, udało mi się raz zbierać spod śniegu. Okazuje się, że sałata czasami potrafi sobie poradzić. Przymrozki drobne, nawet pod śniegiem. Ona bardzo wolno rośnie wtedy, ale rośnie. To może w takiej szklarni? Zobaczymy. No dobra, to na razie. To byłoby na tyle. Pozdrawiam, cześć.